Cześć, witam na moim kanale i zapraszam na unboxing paczki z komiksami z bohaterów i złoczyńców. Dotarły do mnie kolejne dwa komiksy i szczerze mówiąc jestem w szoku, że tak szybko. Popatrzmy, kiedy paczka została nadana. dwudziestego pierwszego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Naprawdę jestem w ogromnym szoku, że tak szybko teraz dostała. Do, dotarła. Dobrze, ale naprawdę już brak słów na politykę od Hachette. Mniejsza z tym. Komiksy sobie już wyjąłem, żeby było szybciej. Zaczynamy prezentację. Pierwszym komiksem jest Green Lantern Odrodzenie. Otwórzmy sobie. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, o czym ten komiks jest. Ja już tutaj nieraz wspominałem u siebie na kanale, że jeśli chodzi o Green Lanterna, jestem zielony jak jego pierścień. Jak on. Mam naprawdę znikomą e, tutaj wiedzę na temat tej postaci, ale oczywiście będę chciał przeczytać komiks i zobaczyć, z czym to się je. Dobrze. Komiks z oznaczeniem osiemdziesiątym czwartym. Tył komiksu. Tom zawiera Green Lantern Odrodzenie jeden sześć, Green Lantern jeden trzy. Trochę tutaj słońce mi akurat wyszło, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Otwórzmy sobie, zobaczmy, jak on wygląda w środku. dwieście pięćdziesiąt jeden stron i artyści, scenariusz Geoff Johns. Fajnie, Geoff Johns, czyli tutaj może być bardzo fajna e, historia. Jeden z moich ulubionych scenarzystów. Komiksy z roku dwa tysiące piątego, dwa tysiące czwartego. Fajnie. Kurczę, sorki za to, ale słońce strasznie wyszło teraz akurat. Dobra, już nie będę robił cięć, ale kurde, powiem wam, ilustracje wyglądają kozacko. Oh my god. No świetnie, jeśli chodzi o kreskę. Na pewno przeczytam. O, jest i Green Arrow. No jestem ciekaw, jak ja osobiście przyjmę ten komiks. Wiem, że jeden z komiksów z Green Lanternem w kolekcji mi się podobał. To był chyba ten komiks, gdzie zwariował nasz główny bohater, że tak powiem, po wydarzeniach wcześniejszych tam. Nie będę tutaj zbytnio mówił, bo to wszystko jest na moim kanale, jest recenzja tego komiksu. Ale okej, popatrzmy na ten komiks. No jeśli chodzi o samą kreskę, wygląda to świetnie. To jest mój styl rysowania. Dobra, przejdźmy sobie na dodatki. Posłowie.
Ok, do zapowiedzi sobie przejdziemy później. Dobra, zobaczymy, słuchajcie. Oczywiście recenzja w swoim czasie. Drugim komiksem jest Nieskończony Kryzys, przy, Przysiężenie Łotrów. My God, co za tytuł. Komiks z oznaczeniem osiemdziesiątym piątym. Tom zawiera zeszyty jeden sześć, Superman dwieście dwadzieścia dwa, Action Comics osiemset trzydzieści osiem, trzy, osiemset trzydzieści jeden. Słuchajcie, ja wam powiem szczerze, już tych kryzysów mam, szczerze mówiąc, mam już dosyć. Tyle tego mamy na rynku, a szczególnie tutaj od, mm, tutaj wydawnictwa Hachette, że ja powiem wam szczerze, już jestem mocno zagubiony i tutaj nie <laughs> ukrywam, że po prostu mam serdecznie dość już tych kryzysów. Tyle tego jest, tyle różnych treści, że można się mocno zagubić, zagup, zagup, za tak, zagubić, zagubić, sorki. Dobra, komiks sto dziewięćdziesiąt jeden stron liczy, dwa tysiące pięć, dwa tysiące pięć, scenariusz Gail Simone, Mark Workman, Gail Simone. Dobra, zobaczmy sobie, aż się boję tego ruszać, powiem szczerze. Nie wiem, powiem wam szczerze, trzeba być naprawdę dobrze obcykanym, jeśli chodzi o te nieskończone kryzysy, żeby się tutaj pogubić, nie pogubić, jakoś to chronologicznie ustawić. Ciekawe, czy któryś z kanałów YouTube'owych, bo ja raczej się tego nie podejmę, zrobi na koniec kolekcji taką zestawienie, jak czytać w jakiej kolejności, żeby to po prostu wszystko miało ręce i nogi. Ja powiem szczerze, już jestem zagubiony, naprawdę. Już powtarzam się któryś raz z rzędu, mam dość tych kryzysów, za dużo tego, naprawdę za dużo. Jeszcze wiecie, żeby to było chronologicznie jakoś wydawane, to wtedy człowiek trochę inaczej to czyta i rozumie, a jeżeli mamy wszystko rozwalone tomy, jakoś nie jeden, nie po drugim, trzeba później wracać do jakichś tomów, miszmasz, kogel, mogel, no to jest wielki problem. No ale zobaczymy, zobaczymy, no, zobaczymy jak to będzie. Póki co nie oceniam jeszcze tak na sto procent, no bo wiadomo. Wybaczcie za to słońce, no jest strasznie mi tutaj razi, ale już nie chcę robić cięcia, jak wspomniałem. No ilustracje wyglądają fajnie. Dobra, co my mamy na końcu jeszcze? Jakieś dodatki? Patrzcie, chyba pierwszy raz nie mamy nic z materiałów dodatkowych. Dobra, ale zobaczymy sobie, co będzie dalej. Batman, Nocturna i Nocny Złodziej. Nie wiem, co to jest, powiem szczerze, coś mi to mówi, że to będzie nowość na naszym rynku. Stowarzyszenie Sprawiedliwości, Przyjdź Królestwo Twoje, tom drugi, czyli kolejny tom Stowarzyszenia Sprawiedliwości, Przyjdź Królestwo. Jeden mieliśmy w tej kolekcji. Dobra, takie dwa kolejne numery. Tak się prezentują dwa komiksy. No, Green Lantern, powiem szczerze, nawet mnie ciekawi. Nieskończonego kryzysu się boję. <laughs> Tak, boję się czytać tego kryzysu, bo mamy tego od groma w tej kolekcji. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o tą e, prenumeratę.
Komiksy przyszły w miarę szybko, naprawdę jestem bardzo zaskoczony. No ale oczywiście pozytywnie, no także widzicie, jak tutaj działa nam wydawnictwo. Raz jest szybciej, raz jest wolniej. Ach, szkoda gadać. Dobra, co wy sądzicie o tych komiksach? No możecie mi napisać. Yy, może coś na tym nieskończonym kryzys, bo no, Green Lanternie, myślę, że Green Lantern jest, będzie tutaj chyba lepszą lekturą. Oczywiście to jest już sprawa, yy, kto jak lubi. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jak zawsze polecam do subskrybowania, lajkowania, podzielenia się swoją opinią. Cześć, widzimy się w swoim czasie przy recenzjach. Cześć.